Siemano YouTube, tutaj Bernard ze SnakeBarn. Dzisiaj mamy ptasznikowy odcinek, dojechało mi trochę pająków. A skąd i jakich? Zostańcie ze mną, żeby się przekonać. Jedziemy z tematem.
Shall we begin?
Więc tak, przyjechała do mnie paczka od widza. Od widzów, a w sumie nie od widzów, no ale mam nadzieję, że mnie oglądają, na bank mnie oglądają. Od znajomych w sumie dostałem pakę z pająkami od PIU Pythons. Tutaj macie ich logo. Mają też fanpage'a na Facebooku. Prowadzą też kanał na YouTubie, tam gdzie pokazują nowe nabytki. Także zachęcam Was do lajkowania fanpage'a, do subskrypcji ich kanału, bo naprawdę mega. To fajnie, fajnie wygląda, fajnie zobaczyć ciekawe węże. Napisali do mnie, czy chciałbym przejąć ich ptaszniki, z racji, że węże zabierają im już w zasadzie cały czas, jaki mogą poświęcić na hobby. Nie mają czasu na ptaszniki. Powiedziałem jasne, pewnie, nie ma problemu. Dostarczył mi je Michał Ożóg z Eagle Pythons. Także dzięki też za to, Michał. Mega. Przyjechało, co tu mogę powiedzieć, no, zanim zobaczycie, co przyjechało, to przyjechało kilka naprawdę fajnych ptaszników. Jestem mega zadowolony, dzięki. W tej całej puli były dwa dorosłe samce, był samiec Irmini i samiec chyba ex Borneo Black, tak? I one już w zasadzie trafiły do nowych domów, do ludzi, którzy będą mogli wykorzystać potencjał tych samców. Także co, ja mam ze sobą dwie pensetki, kaczkap, tak? Łapacz ptaszników, tak to chyba się nazywa. I co? Jedziemy z tematem. Zobaczycie pajączki. Okej, ale jeszcze zanim przejdziemy do pokazywania ptaszników i przenoszenia ich do nowych domków, mam je w takich swoich śmiesznych kubeczkach. Musiałem im porobić zdjęcia, bo nie wszystkie ptaszniki były podpisane, a ja nie chciałem popełnić gafy. Więc tutaj zwróciłem się do swoich bardzo dobrych znajomych o pomoc. Także z tego miejsca dziękuję Ósmej Łapie, Chalicerom, dj Arachno, Exotik SK i Pająk Mirek. Do ich kanałów znajdziecie linki w opisie tego filmu. Za pomoc, bo gdyby nie wy, to byłbym naprawdę w czarnej dziurze <laughs> i mógłbym naprawdę tutaj zrobić kilka takich błędów. Dzięki za pomoc. Więc co? Jedziemy przykładać pająki, tak? Śmigamy.
Więc tak, na pierwszy ogień lecą chyba moje ulubione ptaszniki. Heteroscodra maculata, pochodząca z zachodniej Afryki. O, naprawdę mega, mega, mega temacik. Tutaj mamy ich nowe domki. Ogólnie wiadomo, że jest to wszystko tymczasowe, więc powoli się będziemy do tego zabierać. Mam nadzieję, że sobie w tych tubach korkowych zrobią całkiem fajne, fajne gniazdka. Tak. Jedziemy. Pierwsza bestia. Spróbujemy jej później nakarmić ogólnie po przepuszczeniu. Zobaczymy. Jak widzicie, ogólnie mega szybkie pająki. No tutaj cię słonko nie chciałem. Tu tym bardziej. O. I hop. Pierwsza perełka w dziurce. Tak. Zobaczmy, czy coś będzie widać. O, chyba nie bardzo. Spróbujemy ją nakarmić. Tak. Zamykamy. Pierwsza bestia out. Teraz jedziemy z drugą. Naprawdę mega ptaszniki po prostu. Uwielbiam to, jak one się później wybarwiają. Po prostu biały ptasznik z tymi czarnymi ornamentami. No mistrzostwo świata, tak? Mistrzostwo świata. Szybki, dosyć agresywny. Chyba raczej nie polecany na początek. Także no, uciekaj perełko. Zobaczymy. Jeszcze ich nie seksowałem ogólnie. Zobaczymy, jak pozrzucają u mnie jakieś pierwsze wyniki. Co tam z tego wyjdzie. No i właśnie po to jest kaczka. Jest bestyjka z powrotem. Trochę się nam rozkręciła.
Dobra jest zawodniczka. No i co? <laughs> I znowu w pudełeczku. Trochę szaleje. O. I teraz sobie możemy ją popodziwiać. Prześliczna. Po prostu uwielbiam. Naprawdę uwielbiam te ptaszniki. Mega. Zamkniemy niunię, żeby nie było już podobnej sytuacji. Weszła sobie do dziupki, do dziupli. No i co? Jedziemy z następnymi. Więc tak, jak już zaczęliśmy Afryką, to Afryką pojedziemy do końca. Następnym łobuzem, który przyjechał właśnie od PIU Pythons, jest Ceratogyrus marshalli. O ile się nie mylę, tam Zimbabwe. Także Afryka. Tutaj, jak widzicie, skromny wystrój. Ona i tak sobie pewnie to przemodeluje. Tuba jako domek. O, wpadła nam dziewczyna. Ale jest. Możemy ją sobie popodziwiać. Chwilę. No i jedziemy. Afryka Afryką, tak. Teraz będzie, pozaznaczałem sobie, gdzie są jakie. Teraz mamy takiego dosyć ruchliwego młodziaka. Ceratogyrus darlingi, tak? Południowa Afryka. Mały kubeczek. On sobie, myślę, że sobie spokojnie to przefasonuje po swojemu. Nie bawiłem się w tam jakiś solidny wystrój w tym temacie, bo są to przejściowe pojemniki, żeby troszeczkę uroku dodać. No, żeby troszeczkę uroku dodać. Zobaczcie. Mistrzowsko. Mistrzowsko. Czwarty łobuz to też Afryka, o ile się nie mylę, Tanzania i Kenia chyba. Pelinobius muticus. Tak? Dobrze mówię? I dawaj do domku nowego kolego lub koleżanko. Zobaczymy. I jeszcze raz wjazd na pająka.
Mega. Zamykamy klipsiki. I następny. Kolejny łobuziak. Tak się mniej więcej będzie wyglądał jego domek. I tutaj mamy, niech sobie przypomnę, tutaj mamy Haplocosmia Himalayana. Mega okaz. Zobaczmy to. Przecentrujemy i spróbujemy go delikatnie przepłoszyć. Uuu. Łobuz. Spokojnie. Koleżko. Lub koleżanko. No, spróbuj się tam skitrać do środka. Przecież zrobiłem ci mega domek. Delikatnie. O. I hop. Naprawdę mega ptaszniki. Zamykamy i lecimy z kolejnym. Kolejny łobuz i kolejny domek. Tak. To jest Heliobrachys SP Keng Krachen, Keng Krachen. Jakoś tak. Mega po prostu ten zielonkawy karapaks no jest przecudny. Nie wiem, czy to widzicie, ale mega. I ciach. Uciekaj. To ogólnie robię pensetą, ale robię to bardzo delikatnie. Także zobaczymy. No, bez większych problemów. Kolejnym łobuzem jest Phormigochilus esperufus. O ile się nie mylę. Tutaj mamy dla niego taki boksik. Nadrzewny ptasznik, wyższy pojemnik. Zobaczymy, jak pójdzie mi tutaj, bo jest skurczybyk. No mega śliczny. Ogólnie. Widzicie to? Skubane są. Naprawdę są dobre. Żeby go za bardzo nie spłoszyć. Jest.
Siedzi. Mega to wyszło. Naprawdę mega, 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 mega. I teraz czas na kolejną bestię. Tutaj już dosyć sporych rozmiarów ptasznik. Dlatego też pojemnik, który dostanie, jest dużo, dużo większy. Może za duży, ale akurat taki miałem. W ten sposób urządzony. Jest to ptasznik z Półwyspu Malajskiego, tam chyba z Singapuru też. Zobaczcie sobie. To już jest naprawdę kozackiej wielkości pająk. Naprawdę mega. O ile się nie mylę, to one za młodu robią sobie dziuple gdzieś przy korzeniach drzew. Później mniej więcej w takim pośrodku zajmują właśnie dziuple na wysokości około 2 metrów, tak mniej więcej na wysokości właśnie głowy dorosłego mężczyzny. Jak już są dorosłe, to siedzą wysoko, wysoko w konarach drzew. Także myślę, że tuba jej się spodoba. Okej. Przeszliśmy już Afrykę, przeszliśmy Azję. Kolejnym bohaterem jest ptasznik z Ameryki Południowej. Ephebopus murinus. Tak? Mega, po prostu strasznie mi się podobają te ptaszniki. Miałem kiedyś, ale nie udało mi się rozmnożyć. Może tym razem się uda. Dla niego domek też nie jakiś mega wielki, ale myślę, że sobie chwilę w nim posiedzi, ogarnie w ten sposób i jedziemy z przekładaniem. Też ogólnie dosyć agresorny. Popatrzcie, jak wystawia, jak się chwali zębami jadowymi, jak pokazuje chalicery, nie? Defensywna postawa. Spróbujemy go delikatnie przepłoszyć tutaj, żeby się poczuł troszeczkę pewniej. Jest. O ja! Może mi się uda zrobić takie zbliżenie, żebyście zobaczyli tą kropelkę jadu, którą wypuścił. Mistrzostwo, tak? Żeby go nie przepłoszyć. Przyjrzyjcie się jeszcze mu. Popatrzcie, widzicie tą kroplę jadu, która wisi mu na zębie? Raczej nie chciałbym, żeby się znalazła w moim ciele.
Odchylamy, zamykamy. I następny, ostatni już ptasznik. I okej, całą listę ptaszników zamyka ta piękna, mam nadzieję, że pani, nie sprawdzałem, ale tego ptasznika wiadomo, nie trzeba przedstawiać. Jest to Chromatopelma cyanopubescens. Cyaneopubescens? Tak, Chromatopelma cyaneopubescens. Jej boksik wygląda w ten sposób, żeby sobie porobiła sieci. Ogólnie trochę sobie tam poogarniała, tak? Miała o co oprzeć i zrobić całą, całą konstrukcję. Także w ten sposób wygląda jej boksik. No i zobaczymy, niech sobie powolutku przejdzie. Zobaczymy, czy się będzie stawiać. No, na razie wszystko cacy. Zobaczymy, co z ciebie wyrośnie. Zrzucisz wylineczkę w Snakebarnie i sprawdzimy, co z ciebie zapłeci. Tak? No i co? No i co? Tyle ode mnie. Ptaszniczki w nowych domach. Mam nadzieję, że są zadowolone. Jeszcze raz dzięki PIU Pythons. Rewelacyjny prezent, mega się cieszyłem. A my widzimy się za tydzień w sobotę w następnym odcinku. Na pewno wężowym, tak, bo to wężowy kanał. Ptaszniki są przy okazji. Ale dzięki, że oglądaliście. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Hej!